Dziś zajmujemy się tematem ogrodzenia i zdecydowaliśmy się na ogrodzenie tymczasowe, czyli stemple budowlane, siatka leśna. Mam już kupione stemple, 2,5 metra, 70 sztuk, widzicie je za mną. Plan jest taki, żeby je okorować, czyli zdjąć korę mniej więcej do 80 cm wysokości. Następnie zamalować tą okorowaną część dysperbitem i co? Wiertnicą wywiercić dziury, poumieszczać te stemple, paliki budowlane gdzie trzeba, przymocować oczywiście siatkę leśną. W filmie pokażę Wam poszczególne etapy, które będziemy wykonywać, a także podzielę się na koniec kosztami, jakie wyniosło nas to ogrodzenie. Zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o korowanie, to można to zrobić na przykład siekierką albo łopatą. Podpatrzyłem to na YouTubie, także zobaczymy, na ile się to powiedzie. Zobaczymy, co będzie skuteczne. Myślę, że okorować trzeba niemal wszystkie na wysokość 80 cm, także zobaczymy, jak to będzie szło. Teraz test łopatą. Też idzie. Zobaczcie, jak wygląda smarowanie dysperbitem. Już druga warstwa teraz będzie nakładana następnego dnia. No to używam Dysperbit TYTAN. Marka, nie jest to reklama. Natomiast to jest taka gęsta dosyć konsystencja. Nakłada się w sumie dosyć spoko. No i zobaczymy. Niektórzy mówią, że to nie trzeba tego robić, niektórzy, że dobrze jest to zrobić. No ja chcę, żeby ogrodzenie wytrzymało powiedzmy 2-3 lata. No i do rozbiórki. No cóż, uparłem się i robię, tak? Tak to wygląda. Okorowane, posmarowane dysperbitem. Jeszcze można ewentualnie jedną warstwę przejechać, jak wyschnie. I będzie gotowe do wkładania w ziemię.
No dobra. Jadymy z koksem. Jeśli chodzi o ogrodzenie tymczasowe, to wybaczcie, nie nagrałem Wam materiału z montażu tej siatki leśnej. Tu gdzieś przez moją nieuwagę po prostu to zostało pominięte. Montaż takiej siatki to już nie jest jakaś wielka filozofia. Trzeba to robić dwie osoby, bo samemu to bardzo ciężko byłoby wykonać. Obrys naszej działki to 174 metry bieżące, więc musieliśmy kupić 4 rolki po 50 metrów. Troszkę jeszcze zostało takiego zapasu tej siatki. No i sam montaż wygląda w taki sposób, że w zasadzie jedna osoba rozwija rolkę i ją napina, a druga po prostu przybija takie metalowe skobelki, które gdzieś tam są w zestawie. Te skobelki przybijaliśmy w większości tych palików po 3 na palik. Natomiast w przypadku tych palików z zastrzałami, czyli gdzieś na środku, na rogach, przy tej takiej prowizorycznej bramie, to już ładowaliśmy na wszystkie pręciki. Wiadomo, to nie jest jakieś ogrodzenie docelowe, natomiast siatka no, wygląda gdzieś tam na wytrzymałą. Też zrobiliśmy owijkę taką taśmą, żeby sarny się nie wbijały nam w tą siatkę. No i co? I myślimy, że to gdzieś na 2-3 lata powinno wytrzymać. Jeśli chodzi o same paliki, czy też stemple budowlane, to wsadzaliśmy je w odległości co 3 metry. Przynajmniej tak się staraliśmy. Na głębokość mniej więcej 80 cm albo 70. To w zasadzie jak wyszło. Tak jak Wam pokazywałem, były malowane dysperbitem, żeby tak trochę zabezpieczyć przed wilgocią. Mniej więcej na środku działki, czyli po 30 metrach, Oraz w rogach i przy prowizorycznej bramie zastosowaliśmy te takie zastrzały. Stempel poszedł tak na pół pod kątem, no i wkręciliśmy takie długie wkręty ciesielskie. Polecam mieć do tego jakąś zakrętarkę najlepiej. Wkrętarką też mocniejszą powinno się też udać takie coś zakręcić. Jeśli chodzi o tą prowizoryczną bramę, zrobiliśmy ją w sposób prowizoryczny, to znaczy nie ma ona mieć jakiejś roli mega zabezpieczającej, no bo taka siatka to jest żaden problem, tak na dobrą sprawę mając kombinerki się ją po prostu przecina, więc to na pewno nie można traktować w kategorii jakiegoś wielkiego zabezpieczenia. Poszliśmy w taką stronę ułatwienia sobie jakiegoś wjazdu i zrobiliśmy tak, że w tym stemplu od bramy, można powiedzieć, władowaliśmy trzy wkręty ciesielskie, natomiast samą siatkę zakończyliśmy takim prętem napinającym do siatki. No i zobaczcie, jest ona po prostu napięta. Może gdzieś tam jakichś potencjalnych gapiów to po prostu trochę zniechęci od wchodzenia na teren działki. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda ta siatka po otwarciu. Ją po prostu się kładzie. Trzeba sobie tutaj poluzować. No i odkładamy. Po prostu kładziemy, tak? Nie jest to oczywiście nic super, hiper, ekstra wyglądającego, ani też, nie wiem, zabezpieczającego. Nie robiliśmy też tego po to, tak, żeby to jakoś mega super wyglądało. To po prostu ma być, ma zasłaniać cały teren działki, gdzieś tam, żeby te powołane osoby tutaj po prostu nie wchodziły. A gdy się zacznie już akcja budowlana, to ewentualnie zniechęci jakieś dzieciaki od prób wchodzenia na tą działkę, żeby sobie nie zrobiły jakiejś krzywdy. Sam koszt zrobienia takiego ogrodzenia naprawdę nie jest duży w stosunku do tego, jakby to wyglądało przy docelowym ogrodzeniu. No teraz niestety nie mogliśmy sobie pozwolić, żeby przeznaczyć no, grube tysiące złotych, albo w zasadzie dziesiątki tysięcy złotych od razu na ogrodzenie docelowe, więc postanowiliśmy pójść w ogrodzenie tymczasowe. Później oczywiście będziemy musieli się z tym zmierzyć, ze zdejmowaniem tego ogrodzenia. No to już jest gdzieś tam melodia przyszłości. Teraz się cieszymy z tego, że mamy już jakieś pierwsze efekty widoczne na tej działce. Także sama radość, tak? Sama radość i już chciałoby się zacząć budować ten dom, bo póki co wiadomo, że papiery. No i tak to wygląda. Jeśli chodzi o koszty takiego ogrodzenia tymczasowego, to wyniosło nas to tak kolejno. Siatka leśna 200 metrów bieżących, 416 zł, kupiliśmy na Allegro. Link w opisie. Dysperbit, czyli środek do zabezpieczenia tych stempli, kupiłem go na Allegro, 52 zł. Stemple budowlane kupiliśmy dokładnie 65 sztuk. Razem z transportem wyniosło nas to 705 zł. No i znalazłem te stemple na OLX-ie. Potrzebowaliśmy również na przykład rozpuszczalnika, pędzla ławkowca do pomalowania dysperbitu, olej do wiertnicy, rękawice. Wyniosło nas to 62 zł. Pręt napinający siatkę z bramy wyniósł nas 17 zł i 30 groszy. Kupiłem go w Leroy Merlin. Jeśli chodzi o wiertnicę, która była potrzebna do zrobienia dziur na te 80-90 cm w ziemi po to, żeby te paliki osadzić w łatwy sposób, nie kopać tego wszystkiego łopatą. To wiertnica wyszła nas za darmo. Tutaj pozdrowienia dla znajomych, dla Soni i Dawida, którzy nam pożyczyli taką wiertnicę. Potrzebowaliśmy również piły spalinowej do przecięcia stempli w tych tak zwanych zastrzałach. Mogliśmy to oczywiście zrobić piłą, ale tutaj mój wujek, pozdrawiam serdecznie, jeżeli ogląda, to wujek oczywiście przyjechał ze swoją piłą, no i zrobił swoje po prostu, także super, bardzo dziękujemy. Także odeszły nam takie koszty. Natomiast z tego, co się orientowałem gdzieś tam po OLX-ie, to wypożyczenie wiertnicy czy takiej piły spalinowej to koszt w granicach 50-70 zł za dobę. Więc jeżeli byście robili takie ogrodzenie tymczasowe i nie mieli dostępu do takiego sprzętu, no to polecam poszukać właśnie na przykład na OLX-ie w waszej okolicy. Sumę wszystkich kosztów podam wam tutaj. Jeżeli jesteście zainteresowani materiałem z powstawania garażu blaszanego, to macie go pod linkiem.